Wyrewolwerowego rewolwerowca. Jezu, ten pedał już się za... No, no. No przepuść pedała przecież. Jezu, jak to mnie wkurza. No i omijaki robisz, nie widzisz, pierdoło ty. Patrz, widzi, że się na niego patrzy. Skubany, cwań coś. Co mi wyłączasz moje światełka? Stół z powyłamywanymi nogami. Stół z poły... Fuck. Napiszcie mi w komentarzach, jakie trudne słowo mam powiedzieć. To może wam powiem. Wysublimowany. <laughs> Nie żartuję, no ale możecie też pisać, tak dla urozmaicenia odcinku. Spokojnie będę to czytał. Zapiszę na kartce albo zrobię zdjęcie i będę wam czytał. Ale takie podchwytliwe, no. Wyrewolwerowany rewolwerowiec wyrewolwerował rewolwerowca. No już umiem prawie. No jedź, chamie! No nie! No. Chyba se jaja robicie. No i co ja mam teraz zrobić? Jezu! Czemu oni jeszcze żyją? No jedź, cwelu mały. Jeju. No patrz. Szkoda, że nie GTA. Wyszedł, rozwalił i poszedł. Ale przecież pan się zaciął, a kasa leci. A nawet nie wiecie, jak duszę w ten klawisz. Jedź, pierdoło. A ty workuj mi tu. Jezu.
No, wyłączył mi moje światło. Dwa przejazdy rura. W sumie to jeden, to i z powrotem. Tak, rura bez skojarzeń. No, no, dawaj, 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 dawaj. A! Poszedł. Drifting. Jak Ken Block normalnie. Patrzcie, jak dumnie se sieje. Nie sprawdzić, ile ma procent, ale zmieści się jeszcze. No ja, już omijaczek poszedł. Pik, już się nie ma. Nie no. Jezu, koszmar. No! Ty amfibio! Nie, nie, nie. Ja z tym coś zrobię. Kogoś sobie, kogoś tam. Jeszcze pracownika zamówimy. Kogoś sobie. Będę sobie tym. Chodźcie. Idziemy do sklepu. Kupujemy dwa obciążniki. Są. Jedziemy do sklepu. W sumie to nie. Przecież jak najszybciej chcemy. Także tutaj. O, to mogę sprowadzić. Tak powiem, szybciuteńko resetujemy. Jeśli ktoś już zgadł mój pomysł, co chcę z tym zrobić, fajnie. No jeżeli nie jeszcze, no to trochę wam zaraz wam wyjaśnię.
Słuchajcie. Podczepiamy sobie tutaj dwa obciążniki. Tak, jeden, drugi. Słuchajcie, jedziemy. Jedziemy sobie mianowicie na tą dróżkę, w której nasi panowie lubią tak się przejeżdżać. No dobra, no. Okej. Jest ta dróżka. Piękna. Op. Patrzcie. Proszę bardzo. O. Czekajcie, tamten pan widać pomocny. Kolejny pan jedzie. Brrr. Patrzcie jeszcze. Bezlitośnie. Aha. Okej. Dobrze, no okej, okej. Okay. Czyli trzeba dać troszkę więcej maneja. Ale tutaj przechodzimy ten. Pyk. Oj. Chyba nie przejedziesz. No, stój! <laughs> Ćwok. Pyk. Co jest, panowie? Co się dzieje? <laughs> Stój, stój, kolego. Dobrze. W końcu się zatrzymali. Co się będę trudził czymś. Już po sprawie. No, panowie, nie jest wasz dzień. Tusiek stoi na straży. Przykro. A tylko on kosztowało... Ten zacier kosztował mnie tylko 1600 zł. A jednak cieszy człowieka. Oj, cieszy. Cieszy człowieka. No cóż, panowie, no cóż. Postoisz sobie, no co. W końcu. O, jeszcze tutaj fokaska pokazałem. No. Dawaj. Tak, już. Ci obstrzyżę.
Nie chcę mi się dokończyć tamtych wiórków. Tak mało z tego będzie. A w przyczepie będzie nic. A jeszcze cieplutkie. Myślę, że pomieści wszystko. Aj, czarne złoto. Już wiecie, czemu jest takie przysłowie. Bo w farmingu dużo rzepa kosztuje. Jezu, jak? Nie, down. Takich ludzi trzeba tępić. Pyk. Się złóż. GX. Żeby se położyć ładnie.